Nie pijemy wtedy, kiedy chce nam się pić. Chodzi o to, żeby w nawyk nam weszło nawadnianie organizmu w momencie, kiedy po prostu wcale nie chce nam się pić. Dziś przygotuję Wam lemoniadę w roli głównej, bo to jego czas w tym momencie będzie. Arbuz i mięta to jest też jej czas. Ale pychocinka. I jak? Głodni? Dzień dobry, dzień dobry. Dziś naturalna kuchnia z tematem głównym nawadnianie, moi drodzy, bo tak naprawdę czym my się odżywiamy? Odżywiamy się tlenem, potem nawadniamy organizm, potem się odżywiamy, a właściwie dożywiamy. Gdybyśmy mieli się zastanowić, ile wytrzymamy bez oddechu, ile wytrzymamy bez picia, ile wytrzymamy bez jedzenia. Często Wam mówię na wykładach, warsztatach, że jeżeli zaczyna nas boleć głowa, to pierwsze, co powinniśmy zrobić, to po prostu solidnie nawodnić nasz organizm. W ogóle powinna to być higiena naszego dnia codziennego, że najpierw jak wstaniemy, to pierwsza rzecz, po prostu ten organizm nawadniamy. Nasza wątroba, nasz organizm kocha w pierwszej kolejności o poranku, tuż po przebudzeniu, szklankę solidnie ciepłej wody. Można do niej dodać właśnie listek mięty, trochę cytryny, można dodać plasterek pigwy. Jak uważacie, czego potrzebujecie, bo słuchajcie tego organizmu, bo to jest po prostu bardzo ważne. Ale moi drodzy, jeżeli my czujemy, że nam się chce pić, a nie bez powodu o tym mówię właśnie o tej porze, bo tym bardziej, kiedy zacznie robić się tak solidnie ciepło, to z jednej strony będziemy potrzebowali produktów, które będą wychładzały nasz organizm, równoważyły tę temperaturę, a z drugiej strony przede wszystkim nawadniały. Więc jeżeli nam się chce pić, moi drodzy, to znaczy, że tam są zapalone wszystkie czerwone lampki. To znaczy, że nasz organizm po prostu już jest odwodniony. Nie pijemy wtedy, kiedy chce nam się pić. Oczywiście pijemy docelowo, ale chodzi o to, żeby w nawyk nam weszło nawadnianie organizmu w momencie, kiedy po prostu wcale nie chce nam się pić. I wtedy nie wypijamy 2 litrów tak na dzień dobry, <laughs> bo po prostu przelejemy tego kwiatka, nasz boski, żywy organizm, tylko po prostu pijemy małymi łykami. Często wychodzimy z domu z tym kubkiem, dzbankiem, no może nie dzbankiem, ale kubkiem termicznym, termosem, butelkami, które mają w sobie po prostu ten płyn, który będzie nas nawadniał. A że nadchodzi ciepło upragnione, to dziś przygotuję Wam taką lemoniadę. Oczywiście dla starszaków też, ale z myślą o naszych dzieciakach, które też trzeba pilnować w kontekście nawadniania. Mamy w roli głównej, bo to jego czas w tym momencie będzie, arbuz. Nawet w sklepie mi się udało dostać żółty, żeby była ta lemoniada kolorowa. Mięta to jest też jej czas, bo łączymy ze sobą te skarby natury, które będą wychładzać nasz organizm. O mięcie macie cały odcinek na YouTube.
Więc nie będę się rozwijać, jakie ma wspaniałe właściwości, tylko po drodze Wam powiem, jak ją dobrze wrzucić do tej lemoniady, żeby ona uwolniła swoje olejki eteryczne i rzeczywiście działała. W momencie, kiedy pojawią się, zobaczcie, takie ostatki, bo ja wszystko wyczyszczę z lodówki, to są cudowne borówki, jeszcze miałam zamrożone, to są ostatki. Jak pojawią się te normalne, nasze, czy porzeczki tutaj u mnie na ogródku i agrest, można wrzucić agrest, można wrzucić porzeczki, wszystkie kolory tęczy porzeczek. Natomiast ja właśnie wrzucę już za moment, o proszę bardzo, niech to się dzieje już teraz, tą garść borówek. Dodatkowo będzie limonka i będzie do osłody smak miłości, czyli syrop z kwiatów bzu. Czy już macie zrobiony? <laughs> A może macie gdzieś uchowany? Ten syrop z kwiatów bzu to jest ambrozja, moi drodzy. To dlatego ja dla dzieciaków dodaję właśnie syropu z kwiatów bzu, dosładzam tym syropem. Tak jak zawsze Wam powtarzam, smak słodki to smak miłości, ale dosładzam właśnie, żeby zrównoważyć tą kwasowość i tak dalej, dodać tej słodyczy, no bo dzieciaki uwielbiają tą lemoniadę, która właśnie troszeczkę tej słodyczy w sobie ma. Gdzie jest mój... Gdzieś tutaj był. Panie operatorze, a kto mi zabrał nożyk? <laughs> Dobra, wezmę ten. Nie, ten się nie nadaje. Poproszę chwilę przerwy. Ktoś mi z planu zabrał mój nożyk. <laughs> Dziękuję, dziękuję. Słuchajcie, bierzemy arbuza i tak wiadomo, kroimy w kostkę dla uznania. Pamiętajcie o tym, że jak to pokroimy, to potem jak już wrzucimy, czy wlejemy właściwie, wpadną nam te owocki do tych naszych pucharków, to potem my je, moi drodzy, wyjadajmy. Ja to się od razu zachwycam, jak to wygląda, jak kroimy tego arbuza. Osobny odcinek też macie o arbuzie, więc nie będę się powtarzać po to, żeby ten odcinek nie był taki bardzo, bardzo długi. Ale jakbyście mieli ochotę posłuchać, jak wspaniałym izotonikiem jest właśnie arbuz, ile kryje w sobie właściwości, dlaczego na przykład warto wyjadać pestki z arbuza, to wrzucam Wam tu gdzieś tam się pojawi link właśnie o odcinku o arbuzie, dlaczego jest taki dobry. Szukajcie też arbuza. Fajne są te arbuzy, które są takie bardzo, bardzo zielone, mają te cudowne okrycia. No spróbuję tego żółtego, słuchajcie, tak naprawdę nigdy nie jadłam, ale pojawił się w sklepie, więc wypróbuję. Ta lemoniada będzie wtedy bardziej kolorowa, a im bardziej kolorowa, tym bardziej energetyczna. Tej energii bardzo potrzebujemy. I zobaczcie, tu jest ta mięta. Urywamy takie solidne listki tej mięty, z góry urywamy, jak pokrzywę, żeby ona mogła sobie później rosnąć, wyrastać. Im młodsze listki, tym więcej mają w sobie właśnie tych właściwości odżywczych. I zwróćcie uwagę na jedną rzecz, tu pokazuję nawet do tej kamery wszędzie. Taką naprawdę solidną ilość tej mięty można urwać. Tak jak powiedziałam, mięta ma działanie wychładzające, orzeźwiające, tylko żeby ona mogła zadziałać, jak my wrzucimy takie listki, polejemy zimną wodą, tutaj się niewiele wydarzy. My musimy po prostu te listki wcześniej porwać.
Jak to teraz pachnie, słuchajcie. Jeżeli boli nas głowa, jeżeli macie nawet takie listki, to możecie to zrobić w ten sposób. Mnie na szczęście ta głowa teraz nie boli, już teraz wrzucam do środka, ale jak macie taki listek, nawet taki większy, o wezmę, rwiecie go na pół i tutaj w skronie, bach, bach, tutaj ramiona, wiemy jak boli nas głowa, między innymi z odwodnienia organizmu, to nawet tutaj bolą te mięśnie i tak dalej. Tutaj można natrzeć, tu można natrzeć, tu można natrzeć skronie, ale ten listek, żeby uwolniły się te olejki eteryczne, no chyba że macie w buteleczce prawdziwy olejek eteryczny właśnie z mięty, żeby się uwolniły, muszą te listki być porwane. No i w ogóle, słuchajcie, jak w ogóle jesteśmy zmęczeni, można zrobić coś takiego. Naprawdę super. Dobra, jeszcze kilka listków mięty, żeby ta nasza lemoniada była super orzeźwiająca i wspaniała. Jej, jak to już wygląda, słuchajcie. Nie wiem, jeszcze nie zalałam, ale zobaczcie, jak pięknie wygląda. Zobaczcie. Mnie to zachwyca, słuchajcie. Polecam Wam <laughs> zachwycać się małymi rzeczami, bo jak powiedziała kiedyś piękna istota, jak nie będziemy umieli zachwycać się tymi małymi rzeczami, a już tym bardziej światem natury, ale w ogóle tym wszystkim, co nas otacza, to i duże rzeczy nas nie ucieszą. Słuchajcie, w moim ukochanym dzbanku glinianym trzymam wodę, więc zalewamy tą lemoniadę, słuchajcie, wodą. Ja Wam zostawiam wedle uznania kwestię tego, ile użyjecie, czy ile wrzucicie arbuza i tych owoców. To już Wasza decyzja. Może być oczywiście więcej, ale to nie chodzi o to, żeby to był arbuz z wodą, bo wtedy tej lemoniady będzie mało. No ale to już jest Wasza decyzja. Tu mamy limonkę, więc dociskam, słuchajcie, sok z limonki też dla takiego super orzeźwienia. Limonka też jest idealna właśnie o tej porze roku, kiedy zacznie robić się bardzo, bardzo ciepło. I tak jak powiedziałam, dla zrównoważenia od tatusia ukochanego sok z kwiatów bzu. Wlewamy taką porcję po prostu, no ze dwie łyżki na pewno. Zresztą też pamiętajcie o tym, żeby próbować tą lemoniadę i dopasowywać, bo tak jak powiedziałam, tak jak wszystkie emocje w naszym życiu są ważne, łzy są bardzo ważne, radość jest bardzo ważna, jest naturalnym suplementem wzmacniającym nasz układ odpornościowy, to jeszcze jest kwestia tego, że tak samo spoglądamy na wszystkie smaki. Wszystkie smaki są w naszym życiu ważne, jak emocje. Dlatego mówię, jak ważny jest smak słodki, ale zdrowy słodki. Natomiast najważniejsze, żeby te smaki zrównoważyć, żeby te emocje zrównoważyć, bo wtedy mamy równowagę, wtedy mamy homeostazę i wtedy mamy zdrowie. No zobaczcie, jak to pięknie wygląda. O, jak pachnie. Dobra, nalewamy. I trochę tych owocków też tutaj dajemy i potem te owocki wyjadamy. Słuchajcie, to jest mega zdrowa lemoniada. Polecam dla dzieciaków, żeby je nauczyć tak, żeby popijały, wpadały właśnie, jak tam pływa i ten arbuz, i ta mięta, i ta słodycz w postaci kwiatu bzu, to to ma moc. Słuchajcie, jeżeli nie udało Wam się zebrać kwiatów czarnego bzu, to ja widzę coś, czego nie było, kiedy pisałam pierwszą część książki Naturalnie 6 czy 7 lat temu, kiedy pisałam właśnie cały rozdział o kwiatach czarnego bzu, kwiatach, które są białe, a potem owoce są czarne. I tak naprawdę nie było w sklepach. Jeżeli sam człowiek nie zrobił tego syropu z kwiatów bzu, to trudno było dostać. Ale teraz już to się zmieniło. Po tych kilku latach myśmy jednak z powrotem zaczęli wracać w stronę natury, co bardzo mnie cieszy. I coraz więcej właśnie syropów. No bo wiadomo, że nie każdy jest w stanie zrobić sobie taki syrop, ale jeżeli byśmy chcieli kupić, jeżeli udacie się do sklepu ze zdrową żywnością, to widzę, że stoją na półkach, można zakupić. Pamiętajcie, że syrop z kwiatów bzu, zresztą wrzucę Wam też link do posłuchania, jest genialny dla nas dorosłych, jest wspaniały dla dzieci, bo dzieciaki ten syrop uwielbiają, ale też ma wiele właściwości prozdrowotnych, również w kontekście na przykład układu oddechowego, na kaszel i tak dalej, na przeziębienia. Także warto, ja zawsze mówię, że lepiej tak opiekować się naszym organizmem, zanim zaczniemy leczyć, żeby ta profilaktyka, to wsparcie układu odpornościowego w sposób naturalny było dla nas po prostu taką higieną dnia codziennego. Ku zdrowotności i życia radości. Wasze zdrówko. No dobrze. Naprawdę, słuchajcie, woda nawet statki unosi. Mówi Wam to dziewczyna z północy, która setki godzin spędziła nad morzem. <laughs> Pamiętajcie o tym, żeby nawadniać ten organizm, jeżeli pragniecie być zdrowi, jeżeli pragniecie mieć energię. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia. Pa! Proszę. <laughs> Ale ten arbuz jak smakuje. On ma taki posmak tego arbuza. Ale pychocinka.